Idziecie w miasto, do znajomych, wiecie, że będzie tam alkohol, czysty alkohol.
Pół litra to ja nie doniosę do domu.
A ile powinno być?
Co najmniej 4.
Nie ograniczajcie się w ilości jedzenia. Zobaczcie na moim przykładzie. Tutaj dziabnęłem, nie ukrywam, dwie ćwiartki cytrynówki. Do tego parę kielichów czyste jeszcze. Ale zjadłem tylko albo aż hamburgera. Z frytkami niedużo zjadłem, tak? I jeden kawałek jakiejś małej pity. I co się wydarzyło? Z samego rana zobaczyłem na poziom glukozy, no i się zdziwiłem, nawet poniżej 70 mg na decylitr. Hipoglikemia poposiłkowa. Pamiętajcie, żeby, a szczególnie cukrzycy, musicie pilnować i albo się badać na bieżąco, albo sporo podjadać, przekąsać, a najlepiej czymś tłustym, z białkiem. Obudzisz się rano, też sprawdź, co się dzieje, czy ja się czuję fatalnie. Nie wiem.
Gdzie pan?
Gdzie? Funkcjonariusz milicji? Na wódkę? W biały dzień? W godzinach pracy? Z największą przyjemnością.